Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak wykonać taki w stu procentach naturalny szampon na bazie ziół, który będzie oczyszczał w delikatny sposób skórę głowy i włosy i nie będzie nadmiernie zdzierał tej warstwy ochronnej skóry, jak to jest w przypadku detergentów. Bo pomimo, że ja do swoich kosmetyków używam detergentów, które są dopuszczone do produkcji kosmetyków naturalnych, kosmetyków ekologicznych, to mimo wszystko są to detergenty i wiadomo, że mogą one przyczynić się do wysuszenia skóry głowy i do osłabienia włosów. Także dzisiaj takim stuprocentowo naturalny szampon. Przepraszam za hałas, ale nagrywam na zewnątrz dzisiaj i nad naszym domem przelatują samoloty dość często, chociaż dzisiaj i tak nie przelatują one na, centralnie nad naszym domem, więc jest o wiele ciszej. Ale mimo wszystko hałas jest. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Ja podczas ostatniej wizyty w Polsce wstąpiłam do sklepu zielarskiego, który był nowo, po prostu nowo powstały sklep zielarski w moim mieście rodzinnym i tam właśnie skusiłam się na zakup mydlnicy lekarskiej. Ja już kiedyś ją stosowałam, zresztą pamiętam, jak moja babcia opowiadała, że właśnie kiedyś prano właśnie pranie, czy używano do mycia włosów mydlnicę lekarską. Mydlnica lekarska zawiera w swoim składzie saponiny, zwłaszcza w korzeniu mydlnicy lekarskiej, które pod wpływem gotowania wytwarzają pianę. Saponiny są to glikozydy, które obniżają napięcie powierzchniowe roztworów wodnych, przez co wytwarzają pianę i ze względu na, na charakter swojej budowy też łączą cząsteczki tłuszczu, więc oczyszczają skórę czy cokolwiek, co chcemy oczyszczać właśnie z tłuszczu. Jest wiele roślin, które zawierają w swoim składzie saponiny, większe bądź mniejsze ich ilości, ale myślę, z takich łatwo dostępnych są właśnie mydlnica i herbata. Herbata także zawiera saponiny, zwłaszcza można to zaobserwować, kiedy zalejemy liście herbaty taką nie w stu procentach wrzącą wodą i wtedy możemy zaobserwować, że powierzchnia tej herbaty nam się pieni i to właśnie świadczy o tym, że zawierają, liście herbaty zawierają saponiny. Także jeżeli ktoś ma włosy ciemne bądź chce je przyciemnić, to może do takiego roztworu mydlnicy dodać również herbatę czarną i wtedy będzie przyciemniała włosy. Natomiast jeżeli chcecie dodatek herbaty, to możecie dla osób o jasnych włosach możecie dodać herbatę zieloną. Możecie także spróbować całą herbatą, jak to oczyszcza. Ja jak na razie spróbowałam z samą mydlnicą i jestem zadowolona z efektu. I chciałam Wam właśnie pokazać, jak taki szampon od podstaw wykonać, żeby przypominał swoim wyglądem taki tradycyjny szampon, ale sposobów używania mydlnicy jest wiele, ja o nich też później powiem. Wykonany kosmetyk ma objętość trzysta mililitrów. Na tą ilość podzieliłam objętość wody destylowanej na dwie porcje po sto pięćdziesiąt mililitrów. Jedną wlałam do umytego i odkażonego garnka i do niej wsypałam cztery łyżki stołowe rozdrobnionego korzenia mydlnicy.
Całość ustawiamy na małym ogniu, doprowadzamy do wrzenia i od tego momentu gotujemy jeszcze około pięciu minut. Po tym czasie garnek odstawiamy do wystygnięcia, w międzyczasie do drugiego naczynia za sto pięćdziesięcioma mililitrami wody destylowanej dodajemy gumę ksantanową małymi porcjami i intensywnie mieszamy aż do uzyskania konsystencji żelu. W sumie użyłam około pięciu gramów gumy ksantanowej. Gumą ksantanową lepiej nie zagęszczać już gotowego produktu myjącego, gdyż doprowadzi to do nadmiernego pienienia się ziół przy ich intensywnym mieszaniu. Przestygnięte zioła odcedzamy, a następnie można dodać substancje dodatkowe. Ja użyłam dwa i pół mililitra oleju z awokado i pięć mililitrów gliceryny. Ma to zwiększyć właściwości nawilżające szamponu. Zioła przelewam do odkażonej butelki i dolewam tę część, którą zagęściłam gumą ksantanową. Dodaję jeszcze trzydzieści kropli olejku rozmarynowego dla wzmocnienia włosów i przyspieszenia ich wzrostu oraz trzy mililitry konserwantu. Taki szampon bez konserwantów musimy przechowywać w lodówce i zużyć w około półtora do maksymalnie dwóch tygodni. Oczywiście w zależności od tego, jakie mamy włosy, czy są to włosy długie i gęste, czy krótkie, to w zależności takiej przygotowujemy odpowiednią ilość szamponu. Myślę, że lepiej przygotować małą butelkę i zużyć jak najszybciej. Możemy przygotować taki szampon co drugie, trzecie mycie. Ja swoje włosy myję co drugi dzień, więc taka, ta butel, taka butelka trzysta mililitrów wystarcza mi na około cztery do pięciu zużyć. Oczywiście jeżeli chcemy mieć pewność, że te włosy są lepiej oczyszczone, no to musimy użyć większej ilości. No i nie zawsze udaje się oszczędzać z tym szamponem, ponieważ jest to mimo wszystko, że zagęściłam gumą ksantanową, to jest to dość lejący produkt i czasami po prostu nalewa się go więcej niż byśmy chcieli. I na koniec butelkę wstrząsamy i szampon jest gotowy do użycia. Takiego szamponu używam na dobrze zmoczone włosy. Leję szampon małymi porcjami i dobrze wmasowuję, szczególnie w skórę głowy i włosy tuż przy nasadzie skóry. I jak widzicie, szampon w takiej postaci nie wytwarza piany, ale czuć pod palcami, że skóra faktycznie jest oczyszczona z całego łoju, z całego sebum. Jak mówię, nie musimy dodawać konserwantu, jeżeli przechowujemy w lodówce. Nie musimy też dodawać gumy ksantanowej. Jeżeli nie mamy takiej ochoty, możemy po prostu dodać samej takiej wody Ziołowej, czyli ugotowanego korzenia mydlnicy po odcedzeniu. Po wystygnięciu dolewamy do butelki i wtedy możemy pod prysznicem nalewać taki szampon i masowywać skórę głowy w całe włosy, później spłukać i włosy będą umyte.
Możecie też w lodówce przechować stężony roztwór mydlnicy, a pod ręką mieć drugą pustą butelkę. Wtedy przed myciem włosów przelewamy część roztworu, uzupełniamy gorącą wodą i taki ciepły szampon będzie na pewno przyjemniejszą alternatywą niż taki prosto z lodówki. Ten sposób na pewno też zaoszczędzi czasu w przygotowywaniu mydlnicy przed każdym myciem.
Inną metodą, myślę, że dla mnie najwygodniejszą metodą, to jest po prostu odcedzenie ziół do miski, uzupełnienie wodą, jeżeli jest taka potrzeba, żeby ta woda była ciepła, ponieważ w takiej temperaturze te saponiny najlepiej się pienią. I wówczas zanurzamy całą głowę razem z końcówkami i wmasowujemy ten roztwór wodny z mydlnicą w skórę głowy, polewamy skórę głowy, polewamy włosy, później spłukujemy tą mydlnicę z tymi wszystkimi zanieczyszczeniami. I jeżeli macie taką potrzebę, możecie drugi raz umyć włosy w mydlnicy w już świeżym roztworze. Oczywiście po umyciu takim szamponem możecie jeszcze na końcówki zastosować odżywkę, po to, żeby nawilżyć końcówki włosów, ponieważ no, zioło może wysuszać delikatnie włosy. Ja specjalnie nie użyłam odżywki po tym pierwszym moim myciu szamponem, dlatego że chciałam sprawdzić, w jakim stopniu ewentualnie zioło może te włosy przesuszyć. Były delikatnie końcówki przesuszone. Zaraz po umyciu w ogóle włosów, włosy były dość sztywne, kiedy jeszcze były mokre, natomiast po wyschnięciu odzyskały swoją sypkość, miękkość, także włosy jak najbardziej były w fajnym stanie, w fajnej kondycji i oczywiście były oczyszczone, nie były przetłuszczone. Także saponiny jak najbardziej spełniają swoją rolę w oczyszczaniu. Jeżeli ktoś chce spróbować właśnie z taką metodą bez użycia syntetycznych detergentów, albo po prostu chce na jakiś czas odpocząć, dać odpocząć swoim włosom właśnie od takich substancji, to jak najbardziej polecam taką metodę naturalnego oczyszczania włosów, zwłaszcza jeżeli zależy nam na tym, aby włosy wzmocnić i y, dodać im blasku y, i takiego zdrowego wyglądu. I taki preparat z mydlnicy nada się nie tylko do mycia, czyszczenia skóry głowy, ale także całego ciała i twarzy. Ja czasami taki gotowy szampon z mydlnicy, który stoi u mnie w łazience z racji tego, że dodałam tam konserwantu, y, używam do mycia twarzy. Czasami na jego bazie wykonuję sobie peeling do twarzy, także naprawdę świetnie oczyszcza skórę i skóra jest oczyszczona, ale nie jest wysuszona. Także ja Wam serdecznie polecam tego typu eksperymenty z naturalnymi substancjami i tych, jak mówiłam, tych substancji, tych roślin z saponinami jest o wiele więcej. Ja będę starała się zdobywać wiedzę na ich temat i być może zdobędę ich, zakupię te, te rośliny i będę eksperymentować, które z nich sprawdzają się najlepiej. A na dzisiaj to wszystko. Serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!